Siema, witam Was ponownie na kanale Po prostu Geek, z tej strony Kuba. Dziś mam dla Was oto taki malutki zestaw z LEGO Star Wars o numerze 75298. Tak jest, zaczynajmy. Tak jest, moi mili, mam tu zestaw, jak wspomniałem wcześniej, Star Wars, a dokładniej mamy tutaj Microfighters, czyli mikromyśliwce. Mamy tutaj AT-ATA, moi mili, i mamy tutaj Tauntauna. Tak jest, Tauntaun. Jeśli chodzi o ten zestawik, mamy tutaj malutki zestawik. W tym roku wyszły tylko dwa zestawy z Microfighters, to jest jeden z nich, drugi to jest Han Solo i Sokół Millennium. Jeśli chodzi o ten zestaw, dostaliśmy też dwie minifigurki. Mamy tutaj Luke'a Skywalkera, jak mamy tutaj imperialnego kierowcę AT-ATA, tak jest. I tak będę mówił AT-AT, moi kochani. A dlaczego? Poszukajcie w internecie. Ha! Tak jest. AT-AT, tak, mogłoby się tak czytać po angielsku, jeśli będę, już mam mówić o tym, bo i tak napiszcie w komentarzach, że czyta się AT-AT. Nie, tak się czyta po angielsku, tak? AT-AT, jakby to była kropka A, kropka T, kropka A, kropka T i AT-AT, jakbyśmy to... A to się jest AT-AT. Moi kochani, najwięksi producenci J.J. Abrams, ludzie z Lego, ludzie z firm, które robią zabawki. Wszyscy mówią AT-AT, nie ma takiego czegoś jak AT-AT. Znaczy, są ludzie, którzy tak mówią, ale wszyscy, którzy naprawdę siedzą w Gwiezdnych Wojnach, mówią AT-AT. I na tym skończmy. Nie dyskutujmy, każdy ma po swojemu. Ja nie będę was poprawiał, jeśli będziecie mówić AT-AT, wy nie poprawiajcie mnie, jeśli mówię AT-AT, bo zawsze będę tak mówił, moi kochani. Zawsze. A jeśli nie, to możemy mówić Imperial Walker, czyli maszyna krocząca. Tak jest. Jak kto woli, możemy przejść do maszyny kroczącej i zobaczymy wtedy, co się będzie działo. Ale to jest nieważne. Przejdźmy do samego zestawu, moi kochani. I oto nasz zestaw z trochę bliższej odległości. Nie podałem Wam jeszcze, ile kosztuje. A kosztuje mianowicie 90 zł bez jednego grosika i ma 205 elementów. Jak wspomniałem wcześniej, mamy tutaj dwie minifigurki, mamy maszynę kroczącą i mamy tutaj naszego Tauntama. Co my tu mamy? <laughs> Uważam, że całkiem fajnie to wygląda. Te nasze dwie budowle, nasze microfightersy, czyli mikro, jak to po polsku nazwali na stronie, mikromyśliwce, choć ani jeden, ani drugi nie jest myśliwcem, są całkiem fajnie skonstruowane. Może zaczniemy od naszej maszyny kroczącej. Jak sami możecie zauważyć, mamy tutaj klocuszek z nadrukiem, tak jest, bo tak właśnie było. Tutaj siedzieli w środku nasi właśnie ludzie od sterowania tym oto kierowania, sterowania tym oto pojazdem. Tu możemy wsadzić naszą mini figureczkę i mamy tutaj kolejny klocuszek z nadrukiem. Bardzo fajnie to wygląda. Jeśli chodzi o samą konstrukcję, też nie jest najgorsza. Główka naszego naszej maszyny kroczącej porusza się góra-dół. Jeśli chodzi o to wzorowanie, no muszę przyznać, że nie jest najgorsze. Nie jest najgorsze, jest to taka zabawna, śmieszna, mała wersja maszyny kroczącej, którą możemy nawet ustawić tak, jakbyśmy chcieli, czyli myślę, że jest bardzo fajną budowlą, jeśli chodzi o zdjęcia. Jak sami możecie zauważyć, nóżki tutaj też ruszają się góra-dół. Poza tym tutaj mamy jeszcze jeden ruchomy element, więc mamy bardzo duże pole możliwości, jeśli chodzi o ustawienie tego naszego pojazdu w ruchu. Ale co najbardziej mi się podoba właśnie to, że możemy go ustawić w ten sposób i on będzie stał w ten sposób. To jest mega, mega fajne. Konstrukcja, no konstrukcyjnie nawiązuje, najbardziej można to rozpoznać po główce tego naszej maszyny kroczącej, naszego AT-ATA, moi mili, tak jest, AT-AT. Więc bardzo mi się podoba. Przejdźmy teraz do naszego tutaj stworzonka, można tak powiedzieć, bo na pewno nie jest to żadna maszyna, jest to stworzenie. Jeśli ktoś nie oglądał Imperium Kontratakuje, to jak najbardziej polecam. Jeszcze wczoraj przed zrobieniem tego materiału wsysnąłem sobie cały film, tak jest, wsysnąłem sobie filmik, więc naprawdę fajny. Jeśli chodzi o naszego Tom-Tama, Tom-Tom, jest też fajnie zrobiony. Oczywiście wielu powie, że mógłby być to odlew, ale są to oczywiście microfightersy, czyli mamy tutaj w małej skali przedstawione różnego rodzaju sceny właśnie z Gwiezdnych Wojen. Jeśli chodzi o tego pana, muszę przyznać, że też bardzo im się to udało. Dzięki właśnie może nawet tym rogom, które są tutaj zaokrąglone takie z bardzo ładnymi wypustkami, oczka, no wszystko to muszę przyznać, że wygląda jak nasz tamtan, który się właśnie poruszali podczas tego filmu, w pierwszych scenach tego filmu. Poza tym mamy bardzo fajne lejce, jeśli mógłbym to tak nazwać. Tak jest. Mamy bardzo fajne lejce, bardzo fajny element. Dajcie znać, gdzie taki element jeszcze był zastosowany, bo nie jest to bicz, nie jest to jakaś wędka czy coś, jest to po prostu taki element w takim kształcie. Ja go specjalnie nie wyginałem, tylko tak on wygląda. W jakich jeszcze zestawach mogliśmy dostać ten element, bo muszę przyznać, że wygląda fajnie. Mamy tutaj siedzonko dla naszego bohatera, Luka. Tutaj mamy takie króciutkie łapki tych naszych stworzonek. I myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o nasze tutaj te dwa malutkie potworki, które no bardzo mi się podobają, bardzo mi się podobają. Tak samo zresztą jak ostatnie Microfightersy, gdzie było to z filmu Nowa Nadzieja.
Czyli kapsuła ratunkowa z R2-D2, C-3PO i mieliśmy też Stormtroopera. Więc bardzo, bardzo fajny zestawik. Dobra, przejdźmy dalej. Mamy tutaj nasze dwie minifigurki, tak jak wspomniałem wcześniej, mamy Luke'a Skywalkera i mamy tutaj kierowcę naszej maszyny kroczącej. Luke Skywalker, bang, podstawa. Nie wiedziałem nawet, że jest to figurka Luke'a Skywalkera, myślałem, że może to jest jakiś tam zwykły trooper z Rebelii, ale nie. Jest to Luke Skywalker. Jak sami możecie zobaczyć, mamy miecz świetlny, to go wyróżnia oczywiście. Nadruk, mega podoba mi się ta pikowana kamizeleczka z tyłu, jak i z przodu, elementy niesamowite, ale bardzo mi się podoba też główka, moi kochani. Jak sami możecie zauważyć, mamy tutaj nadruk z przodu, główka jest biała, mamy tylko nadruk z przodu jego twarzy i tak samo tutaj, tak jakby miał właśnie taką chustę, która pomoże mu przetrwać w tych nieludzko zimnych warunkach oczywiście na planecie Hoth. I co poza tym? Mamy tutaj nie hot, tylko hot. I mamy tutaj też nadruk na nóżkach. Mega fajna figurka, bardzo się cieszę, że wylądowała w mojej kolekcji. No i tutaj mamy jeszcze, tak jak powiedziałem wcześniej, figurkę naszego prowadzącego. Bardzo fajny nadruk jak, znaczy kask i fajne nadruki na kasku. Kask jak kask pilotów, ogólnie TIE Fighterów, tylko że w kolorze szarym i z czarnymi wykończeniami oraz bordowymi, gdzie tutaj możemy zobaczyć logo Imperium, moi mili. Jeśli chodzi o przód, też mega fajnie. Te przody, akurat nie ten przód, który tutaj mamy, kojarzy mi się z przodem pilotów X-Wingów. Nie wiem dlaczego, ale tak mi się kojarzy. Tutaj chyba przez te paski, które idą w dół i rozchodzą się na nogi, plus tutaj to urządzenie, które ma na klacie i ta kamizelka. Tak samo wyglądali według mnie piloci X-Wingów, tylko w troszeczkę innej kolorystyce. Tak jest. I jeszcze z tyłu też możemy zobaczyć nadruczek dalszej części. Szkoda, że wcześniej sobie nie przygotowałem żadnych pilotów X-Wingów, ale nie mam niestety ich nigdzie na wierzchu, wszystko jest pochowane. Więc tak wyglądają minifigurki i tak oto prezentuje się ten zestaw. A więc tak, jak dla mnie fajny zestaw. Nie powiem, że mega kozacki zestaw, tak jak na przykład ostatnio Lego Ninjago, ale ten jest też fajnym zestawem według mnie. Uważam, że takie małe konstrukcje właśnie mogą gdzieś, możemy je fajnie gdzieś tam ukryć sobie na półeczce, mogą stanąć pośród książek lub innych tam naszych elementów ozdobnych pokoju, więc jest to naprawdę fajna rzecz, szczególnie, że wszyscy rozpoznają właśnie takie rzeczy jak ataty, czy takie stworzenka jak tamtamy, tumtumy, town, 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 town. W filmie wczoraj brzmiało to tam, tam. Może tak to się tam wymawia, więc jeśli chodzi o kwestię wymowy, moi mili, Poszukajcie w internecie, jeśli nie, to postaram się wkleić Wam link tutaj w rogu prawym i kliknijcie, oglądnijcie i zobaczycie, co z czym się je. Może dwa razy nawet wstawię ten filmik. W każdym bądź razie, mam nadzieję, że się podobało. Tak jak powiedziałem, zestaw fajny, mega fajne figurki. Myślę, że warto będzie go kupić, jeśli będzie gdzieś na promocji, bo za 90 zł dla fanów może tak, może nie. Dobre czy dobre? Kto to wie. Dobra, moi mili, ja w każdym razie kończę. Mam nadzieję, że wpadniecie jeszcze na kanał, na live'a. Za niedługo będziemy rozdawać oczywiście kolejną gift kartę. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, jeśli wszystko będzie dobrze, to może nie jedną nawet rozdamy. Nie podczas jednej sesji, ale gdzieś może podczas jakiegoś live'a albo coś. Także bądźcie grzeczni, bądźcie na bieżąco i komentujcie oczywiście, bo wygrywają komentarze. Wygrywają wasze komentarze i oczywiście musicie być subskrybentami. A więc kończę. Żegnam się z wami, a wy bądźcie grzeczni i niech geek będzie z wami. Yo!